Poczekajcie. No to tak dzisiaj robimy fuse'a i no. I tyle, no po prostu będzie co będzie. No w sumie zostało parę dni, więc będzie co będzie. Pewnie wyleci to, no. Wiedziałem.
Torino Skeleton.
No jak zawsze, ale jak chcecie trade'a, mam takie coś. Pisać szybko niki, ja będę dodawał, ale to czas jest do godziny 20. Czas jest do godziny 20. No, jak chcecie, to dodawajcie, ale to szybko, bo czas mamy do 20 godziny, żeby trade'a zrobić. Ja nie skamuję. Tylko mój serwer może być i no. I jak chcecie, to szybko, bo jutro jest admin abuse i chcę to wytradować jakoś szybko. I to możemy rozdać na 10 lajków, albo nawet na 5. Dobra, elo.